Michał i Asia właśnie odpoczywają, natomiast w dzisiejszym odcinku chcielibyśmy się skupić na prezentacji samego ośrodka, gdzie codziennie wykonujemy naszą pracę. Trening zaliczony. Widzieliście przed chwileczką, w jaki sposób ćwiczymy na co dzień. Teraz czas, jak widzicie, na regenerację. To chyba jedyne takie miejsce w Poznaniu, gdzie tak naprawdę w takiej mm, nadrzecznej scenerii można wypocząć, zregenerować siły, zjeść jakiś posiłek potreningowy i dopiero po tym udać się do domu, żeby korzystać z reszty dnia. Za moimi plecami widzicie Michała, Asię w towarzystwie Piotra. Odbywają trening. Tak naprawdę chyba rzadko spotykany na mapie usług fitness i siłowni, bo przeniesienie jakby formy zajęć do pleneru to nowość, którą tak naprawdę też my preferujemy. Chociażby ze względu na fakt, że można to zrobić w fajnej atmosferze, przy dobrej, przy dobrej aurze, no i przede wszystkim z uśmiechem, bo wiadomo, że sala ćwiczeń na ogół przepełniona w dużych centrach fitness i siłowniach jakichś sieciowych, no raczej zniechęca osobę, a tutaj, tak jak widzimy, jest tylko towarzystwo trenera, piękna pogoda, można zrobić fajne zajęcia, no i przede wszystkim dobrze się przy tym bawić. Co jeszcze? No sama, sama siłownia wyróżnia się nie tylko klasą sprzętu, tak jak widzieliście, gdy trenowałem razem z Piotrem i ze Stasiem, nie tylko tym, że można po treningu odbyć fajną regenerację, zjeść posiłek w fajnej atmosferze, ale właśnie tym, co widzicie za moimi plecami. Tam jest Warta, Tam nasz klub i tak naprawdę można korzystać z tych wszystkich walorów, które on sobie ma. Więc co, tak naprawdę zapraszamy do przystani Poznania, jeżeli chcecie poczuć różnicę, no i odbyć taką formą treningu, jaką widzicie za moimi plecami.